Cześć, tu Kawula. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak bardzo dotyk zmienia mnie. Jak bardzo to, że masuję, zmienia moje życie. I to nie będzie na wyrost, i to nie dzieje się za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, to jest cały czas ogromny proces, ale nie mógłby się wydarzyć, gdybym nie trafiła na hawajski masaż lomi lomi nui. Byłam osobą, która w ogóle nie lubiła dotyku. Kiedy miałam się przytulić, czułam bardzo silne usztywnienie. Przytulanie i dotyk był dla mnie czymś dziwnym, nie był naturalny. Oczywiście można się przytulić, przywitać na misia, ale nie dłużej niż parę sekund, broń Boże, nie dłużej niż trzy sekundy. Absolutnie, bo wtedy od razu się usztywniałam i czułam się, jakbym miała w kręgosłup włożony kij od miotły. Nie znałam mojego ciała, wiecie, to jest takie uczucie, jakbym w ogóle nie wiedziała, gdzie się kończę, gdzie się zaczynam. Wiedziałam, że mam ciało, no bo byłam dorosłą kobietą, to było ponad dziesięć lat temu, więc byłam dorosła. Wiedziałam, że mam ciało, ale ciągle mnie bolało i ja czułam tylko ból. Bliskość, słowo bliskość, ja w ogóle nie znałam chyba tego słowa. Co to znaczy rozumieć siebie? W ogóle... No nie, teraz jest dużo większy dostęp do takiej wiedzy, ale wtedy ja nie rozumiałam, co się do mnie mówi. Książki, kilka książek przeczytałam, ale to była dla mnie wiedza taka tak absurdalna, że w ogóle do mnie nie docierało. Dopiero kiedy trafiłam na taką klasyczną psychoterapię, zaczęłam troszeczkę się rozbrajać i uczyć w ogóle emocji. Kiedy zaczęłam się uczyć emocji, pojawił się właśnie dotyk i byłam najpierw klientką, jako właśnie klientka hawajskiego masażu. Ja chodziłam regularnie, raz w tygodniu chodziłam na masaż i trzy razy w tygodniu chodziłam na psychoterapię, na klasyczną psychoanalizę. Więc naprawdę już było bardzo źle ze mną. Ja naprawdę potrzebowałam pomocy, bo droga była jedna: albo już się pożegnam z tym życiem, albo faktycznie coś zrobię. I jak już zdecydowałam, że ja chcę coś zrobić, to byłam już temu oddana, choć było bardzo trudno. I kiedy powiedziałam tak, ja już tak dłużej żyć nie mogę, było jeszcze trudniej i chciałam się wycofać, chciałam zostawić. Nie chciałam już chodzić na masaż, nie chciałam już chodzić na terapię, bo naprawdę było dużo gorzej, ponieważ zaczęły się otwierać drzwi w środku i różne zapadki z różnymi emocjami, łącznie ze smutkiem, bo ja w ogóle nie wiedziałam, co to znaczy płakać. Płakałam takimi pustymi łzami. Płakałam, nie wiedziałam dlaczego. W pewnym momencie mi się ten płacz w ogóle zablokował i w ogóle nie płakałam. Było mi strasznie smutno, ale ten smutek był tak, jakby był obłożony watą i wygłuszony, za szybą jeszcze dodatkowo, więc ja w ogóle nie rozumiałam, co się ze mną dzieje. Trafiłam na Lomi Po pół roku bycia klientką pojechałam na kurs masażu. To było w ogóle pff, absurdalne dla mnie, no bo jak to pojechać na kurs masażu, kiedy ja ledwo dotykam, to jak mogę dotykać kogoś? Ale na tyle poczułam takie właśnie terapeutyczne i dobroczynne skutki masażu lomi na mnie samej, że zaczęło mnie mniej boleć, że zaczęłam w ogóle czuć, że mam ramiona, że mam ręce, że mam mięśnie, że to ciało ma coraz mniej wody, bo ja byłam taka napuchnięta, napita wodą, że ja chcę jeść inne rzeczy, że śpię trochę lepiej, że moje myśli zaczynają być takie, hmm, nie tylko, że jest smutek, zło, ciemność, szarość i w ogóle najlepiej ubrać się w worek po ziemniakach i tak po prostu sobie przeżyć i przetrwać, gdzieś pod kamieniem się schować i przeczekać to życie. Tylko zaczęłam powoli, naprawdę bardzo powoli czuć. Czuć, że są inne smaki, są inne odcienie właśnie emocji, że to ciało może być też czymś, co przynosi coś dobrego, że nie jest nośnikiem tylko trudnych rzeczy. Pojechałam na kurs, a tam wydarzyła się dla mnie tak naprawdę rewolucja, mimo że tak naprawdę pojechałam tam uczyć się techniki, bo tam się nie dzieją żadne cuda, czary mary i nie wiadomo co jeszcze. Tam przede wszystkim uczymy się techniki. Poznajemy też swoje własne ciało dzięki automasażowi. Więc dla mnie to było potężne narzędzie. I dwa lata później zostałam już nauczycielem lomi. Więc teraz, kiedy przyjeżdżają do mnie uczniowie na taki indywidualny kurs, bo uczę indywidualnie, to mówię, z jakiego punktu ja startowałam i owszem, przyjeżdżasz uczyć się też techniki, ponieważ poznajesz technikę nowego masażu. E, pracujesz fizycznie, twoje ciało zaczyna wykonywać jakiś inny wysiłek, jednocześnie taki, który nie jest wysiłkiem. Uczymy się tego, że w czasie pracy można też odpocząć. Mm, więc dla mnie kurs lomi to nie jest tylko e, nauka kolejnego masażu. Ja zresztą nie zajmuję się żadnym innym masażem, bo żaden inny nie zapadł mi w serce, żaden inny mnie nie uratował. Ale jak to wygląda potem dalej po takim kursie? Kiedy zaczynamy praktykować, czyli zaczynamy masować po prostu, mogę powiedzieć, że zmienia się wszystko, dlatego mm, słyszę się, dobra, pojechałam na kurs, zmieniło się całe moje życie. Ale to nie jest tak, że po pięciu dniach, bo u mnie kurs indywidualny jest bardzo intensywny i trwa pięć dni. I szóstego dnia możesz iść i zacząć masować um, albo zawodowo, albo tylko bliskich i przyjaciół, ale już możesz, um, jesteś samodzielnym bytem i możesz po prostu działać. Uczysz się.
Dbać o swoje własne ciało, ponieważ kiedy masujesz, tu cię zaczyna boleć, tam cię zaczyna boleć, yy, zapominasz o pozycji przy stole, zapominasz oddychać i w momencie, kiedy masujesz, twoje ciało mówi: halo, oddychaj, halo, stań niżej, halo, zadbaj o siebie. Albo przed masażem, albo po masażu zrób sobie automasaż. Kiedy robisz sobie automasaż, możesz doskonale poznać swoje ciało, uwolnić naprawdę bardzo głębokie napięcia. Dla mnie to jest no, od jedenastu lat moje B H P codzienności. Ja sobie nie wyobrażam życia bez automasażu i nie jestem tym szewcem, który chodzi bez butów, bo, yy, bo ja nie lubię, żeby mnie ciągle coś bolało i nie lubię, żeby było napięte. Skoro mam narzędzie, mam piłkę, mam podłogę, mam wałek, to ja chcę tego używać, żeby mi było, żeby mi było lżej. Zależy mi na sobie samej. Mimo że dziesięć lat temu, prawie jedenaście, kiedy zaczynałam masować, ja naprawdę uważałam, że mam bardzo mało ludziom do przekazania i była ogromna droga jeszcze przede mną. Jeszcze wychodziłam z depresji, jeszcze zmagałam się z naprawdę ogromnymi problemami z własnym ciałem. Jednak jeszcze się zmagałam bardzo z, z własną psychiką. To za każdym razem, kiedy stawałam przy stole do masażu, działo się coś takiego, że moja głowa się wyciszała. Nie miałam już tego kołowrotka myśli. Po masażu czułam się bardzo spokojna, mimo że to ja masowałam, mimo że to ja dawałam i to ja jeszcze słuchałam czasami moich klientów. Ci ludzie dostawali ogrom, ale ja też dostawałam ogrom. Mój umysł się wyciszał. Zaczynałam słyszeć, czego ja sama potrzebuję. Zaczynałam zwracać większą uwagę na swoje własne ciało. Polubiłam dotyk, to, że ktoś mnie dotyka. Zaczęłam czuć, że chciałabym zrobić coś dobrego dla siebie, co było niemożliwe, bo ja jestem osobą taką, która stała z batem nad sobą, bardzo siebie naciskała i dokręcała tą śrubę. Owszem, mam wysokie wymagania nadal wobec siebie, natomiast tego bata jest już naprawdę niewiele. Zauważam siebie, zauważam swoje postępy, zauważam swój rozwój, zauważam, ile, ile dobrego dla siebie i dla innych zrobiłam w tym czasie, jak bardzo się rozwinęłam, jak bardzo nauczyłam się siebie, jak bardzo umiem mówić tak, kiedy chcę tak, jak bardzo mówię nie, kiedy naprawdę czuję, że nie. A jeśli jestem pomieszana, to albo sobie robię automasaż, albo przychodzi klient, którego pomasuję i po masażu nagle, pff, nagle wiem, albo po trzecim czy piątym masażu wiem. Tak czy siak, Lomi jest takim narzędziem, które ułatwia mi życie. To nie jest tylko moja praca. Lomi jest dla mnie narzędziem takim mojej codzienności. Czy kiedy Uczę też Lomi i mogę przekazać to wszystko, co dostałam tak naprawdę od Lomi i powiedzieć, słuchaj, nie traktuj tego jak pracy, nawet jeśli nie chcesz pracować. To jest fantastyczne narzędzie do tego, żeby poznać siebie, rozwinąć się wewnętrznie, fizycznie, psychicznie. To jest cudowne narzędzie, żeby też ponaprawiać czy zbliżyć się też w relacjach, które są dla nas ważne. Oczywiście nie każdego będziemy teraz zmuszać, och, tu chodź, proszę koniecznie na masaż, bo ja teraz się będę zbliżać do ciebie. Nie, ale poprzez dotyk, taki intencjonalny, świadomy dotyk, takim chcę cię, jesteś fajny, chcę cię poznać, chcę ci coś dobrego dać, bez słów, to naprawdę dzieje się magia. Mówię to ja, osoba, która nie umiała dotykać i nie umiała przyjmować tego dotyku, bo uważała, że on jest niezręczny, krępujący, dziwny, bo to znaczy, że ma podłoże seksualne albo, um, albo no po prostu jest czymś takim, taką konstrukcją absurdalną i nie do przyjęcia dla mnie, więc unikałam tego. Natomiast dzięki Lomi, dzięki temu, że zaczęłam masować, zaczęłam mieć ochotę też masować moich przyjaciół, moją rodzinę. To nie zawsze jest cała sesja masażu. Czasami jest to pomasowanie głowy, czasami jest to pomasowanie pleców czy brzucha, ale nieważne co masuję, czy masuję stopy, czy masuję łokieć, czy masuję głowę, czy masuję klatkę piersiową, masuję z tą samą ideą, z tą samą intencją, z taką chęcią dania dobrego dotyku, dania czegoś dobrego, ukojenia, czy zabrania bólu jakiegoś, czy przypomnienia komuś, że dotyk jest fajny, że y, może zapomniałeś, czy zapomniałaś w swoim życiu o tym, żeby się przytulić do kogoś, że to jest bezpieczne, że to jest dobre. Także Lomi ma naprawdę bardzo szerokie zastosowanie, nie tylko jest pracą. Do mnie na przykład trafiają na kurs osoby, które wcale nie chcą masować zawodowo i właśnie traktują to jako taką ścieżkę rozwoju osobistego poprzez ciało. Gdybym chodziła tylko na terapię i nie miała połączenia właśnie z ciałem, nie wiem, jak długo bym na tą terapię musiała chodzić. W momencie, kiedy ktoś dotknął mojego ciała, wyzwoliły się nowe emocje, które mogłam potem omawiać też na terapii. Zmienia się też, dla mnie przynajmniej, <laughs> zmienia się cały, cały styl życia. Dlatego mówię, że Lomi zmienia życie. Kurs Lomi zmienia życie, bo naprawdę jeśli się praktykuje, to jest jakby to jedno but, ale jeśli to się praktykuje i jeśli się masuje, to dzieje się magia, bo ja nie potrafię tego wytłumaczyć. Nie potrafię, mm, bo jestem bardzo racjonalna i tak sobie próbuję to wszystko przeanalizować, jak to się u mnie działo, mm, mimo postawionych tylu barykad, tylu murów. Ja naprawdę stałam się inną osobą. Mm. <laughs> Właśnie dzięki Lomi. Zmieniłam żywienie. I nie to, że ja teraz wstałam rano i powiedziałam, dobra, to ja teraz będę jadła zdrowo, bo to jest zdrowe. Nie, po prostu to był proces, że zaczęłam czuć, że to mi smakuje, a to już mi nie smakuje. Albo miałam ochotę na inne smaki, zupełnie nowe dla mnie, bo na przykład żywiłam się zupkami chińskimi, a miałam ochotę na surówkę. Albo zaczęłam mieć ochotę na więcej ruchu. Kupiłam sobie kijki do Nordic Walking, zaczęłam dużo chodzić, zostało mi to do dziś i codziennie, teraz mam psa, więc codziennie z moim psem chodzę. Zaczęłam pić soki, zaczęłam właśnie ruszać się regularniej, zaczęłam zwracać uwagę na swój oddech, na postawę mojego ciała, zaczęłam się prostować, to jest najważniejsze. Jeszcze czasami mi ramiona opadają, bo, bo życie czasami się tak wgniecie w to ciało, że, że po prostu ramiona opadają. Ale ja byłam osobą zgarbioną. Mój tata miał misję, żebym ja była prosta i w ogóle musiałam chodzić z takim patykiem. Wiecie, tu się wkłada patyk z tyłu za plecy i tak się zarzuca te ręce z tyłu i dzięki temu niby się ciało będzie prostować, tak? Ja byłam tak zgarbiona, że kazali mi nosić po prostu patyk <laughs> tutaj od miotły z tyłu. A ja i tak, i tak opadałam. Natomiast dzięki temu, że zaczęłam właśnie robić automasaż, zaczęłam masować innych, zaczęłam zwracać uwagę na swoje własne ciało, uwalniać je na bieżąco też z napięć, zaczęło mi się zmieniać moje ciało i przestało mi się chcieć jeść rzeczy, które mi służą. Do dziś nie przepadam za alkoholem, potrafię wypić od czasu do czasu pół szklaneczki piwa na smak albo trzy łyki wina na smak i ja w ogóle czuję, że ja już jestem pijana. Więc jakby zupełnie nie mam na to ochoty. Mam ochotę na właśnie zdrowe, fajne rzeczy, ale nie dlatego, że one są modne i zdrowe, tylko dlatego, że ja czuję, że dziś moje ciało potrzebuje soku z marchwi, albo potrzebuje soku egzotycznego, albo potrzebuje po prostu poleżeć sobie przez pięć minut na podłodze i tylko oddychać i nic nie robić. Także dlatego Lomi zmienia życie, ale tylko jeśli się praktykuje, jak ze wszystkim. I to jest bardzo duży wysiłek, bo to nie jest e, siedzenie na tęczy i machanie sobie nóżkami, gdzie mogę brzmieć tak czasami, że tak jest, ale dla mnie trochę tak jest, bo nawet jeśli ja się kładę z bólem, nawet jeśli ja się budzę z bólem głowy, albo bolą mnie lędźwia, pośladki, łydki, albo nie wiem, za co opłacę rachunki w przyszłym miesiącu, ponieważ ja się utrzymuję z masażu i z masowania i z uczenia lomi i też warsztatów automasażu, to ja sobie nie wyobrażam, żeby któregoś z tych czynników miało w moim życiu zabraknąć, żeby lomi nagle było jakimś, jakąś przeszłością. To jest moja historia, moja teraźniejszość, też moja przyszłość. Zawsze będzie elementem, który mnie uratował. Ja teraz ewoluuję i teraz robię też nowe projekty, niekoniecznie związane z samym lomi. Natomiast to jest tylko konsekwencja tego wszystkiego, co ja zrobiłam przez te wszystkie lata. I tak jak mówiłam, nie jest kolorowo, bo jest bardzo dużo zmartwień, jest bardzo dużo napięcia, jest bunt na to, że kurde, jestem na takiej fajnej ścieżce i dlaczego jest tak trudno? Przecież miało być tak fajnie. Przecież mówi się, jak kochasz to, co robisz, to nie przepracujesz ani jednego dnia. Gówno prawda. <laughs> Właśnie dlatego, że kochasz to, co robisz, nie rzucisz tego w pieruny, bo jest tak trudno. Bo żeby przyszła do mnie osoba na masaż czy na kurs, to ja muszę zrobić osiemdziesiąt procent rzeczy, których na przykład nie lubię robić albo które zajmują trzy czwarte dnia i dopiero wisienką na torcie jest sam masaż, czy sam fakt, że ktoś przyjedzie na kurs, czy sam fakt, że ktoś powie: Kawula, chciałbym się nauczyć automasażu na przykład. I sama praca, samo wykonywanie, właśnie uczenie, masowanie, pokazywanie kolejnych kroków w automasażu, to jest ta przyjemność, to jest ta wisienka, bo to kocham. Ale gdybym tego nie kochała i gdybym po prostu uważała, że dobra, to jest moja praca, to nie dałabym rady, absolutnie wiem to, nie dałabym rady zarządzać sobą w czasie, zarządzać sobą w biznesie i nie dałabym rady uczyć się tych rzeczy, które są bardzo trudne dla mnie, <laughs> które wymagają ogromu czasu, skupienia, wyrzeczeń, że ja sobie nie kupię ubrania, że ja sobie po prostu kupię za jakiś czas na przykład program do montowania filmików, albo kupię sobie mikrofon, żeby było mnie lepiej słychać i nie kupię sobie na przykład, nie wiem, dobrej kawy. No i mi urwało. Moja bateria w aparacie się skończyła, a ja gadałam, gadałam, gadałam i oczywiście nic o tym nie wiedziałam, że się skończyło. Także tak, właśnie dlatego, że kocham masować, uczyć masażu, że kocham automasaż, <laughs> właśnie dlatego ym, Staję trzy godziny później przed aparatem i dogrywam w innej fryzurze, z inną energią. Także w ciągu czterech godzin, odkąd mi urwało, a o tym nie wiedziałam, zdążyłam upiec chleb, zrobić sobie obiad, pojechać do Gdańska, porozmawiać z bohaterami mojego reportażu, nad którym pracuję, bo ja też, jeśli nie masuję, to też piszę, a jak nie piszę, to chodzę z moim psem na spacery. Zdążyłam wrócić i staję tutaj przed tym oto aparatem, który już ma naładowaną baterię, staję i robię takie P S i robię końcówkę. I właśnie dlatego, że to kocham, jestem w stanie znieść <laughs> te wszystkie trudności, które są dookoła tego, tej mojej pracy. Więc jeśli cokolwiek z tego, co dzisiaj powiedziałam, rezonuje z Tobą, jeśli masz ochotę otworzyć inne drzwi i interesuje Cię dotyk, interesuje Cię eksplorowanie też własnego wnętrza poprzez dotyk, poprzez dotykanie też i masowanie, takie terapeutyczne masowanie innych, i masz ochotę właśnie w ten sposób zmieniać swoje życie, to zapraszam. Moje Lomi drzwi są otwarte na indywidualny kurs masażu. Trwa to pięć dni, bardzo intensywnie, ale też wychodzi się stąd niezwykle wzmocnionym, z naładowanymi akumulatorami, z nowymi zasobami takimi radzenia sobie też w takich trudnych sytuacjach. Jest tylko jedno ale, tak jak mówiłam, trzeba to robić. Trzeba masować, żeby faktycznie ta zmiana była aż taka duża. Mnie to poniosło, mnie to zachwyciło. I to jest moja ścieżka, moja droga. I nie każdy musi mieć taką samą, bo może ta droga będzie dla Ciebie tylko na chwilę, na trzy miesiące, na cztery, na pół roku, na rok, na tydzień. Ale może, może to wystarczy i może to wystarczy, żeby kliknęło coś bardzo ważnego w Tobie. Także zapraszam. Zapraszam, Hawaje w Gdyni stoją otwartą tutaj, tę tu oto plażę mam dla Was otwartą. Do zobaczenia, cześć!